Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
No najgorzej tutaj jest po prostu dla, dla tych dzieci, no bo te samochody, te ciężarówki tak jeżdżą, że raz po jednym pasie, raz po drugim, bo tak, takie są wyboje na drodze, że po prostu no, aż się wypadek jakiś stanie i będzie koniec wtedy.
Twardo, twardo. Ja już się przewróciłam na rowerze. Jechał tir za trzeciego. Ja chciała na, na taki ten, na tej kolejnach skręcić.
Na tej kolejni, na tym wybrzeżu.
Uczyłam się, leżała.
A jeżeli te protesty nie pomogą?
No nie wiemy, no na pewno coś pomoże, zawsze coś pomaga, jakiś protest, no.
Minister Nowak most, niech zrobił w Mszannej most. To o połowa tu będzie mniej. Domy pękają, a fotel, fotel się trzęsie.
Tutaj mamy.
Na fotelu się siedzi, to się trzęsie. Chodnika nie ma, tam nie idzie w ogóle przyjść, tam nie idzie przyjść w ogóle.
A chodnika tak samo nie ma, dziecko do nie może iść nią. Albo się przyjść, albo ja pójdę z wami, się przyjdziemy i zobaczymy, jak będziecie uciekać do ranku.
No.
No. Wozy się nam psują, wszystko ulatuje, trzęsie się, śrubki to pani tu cały samochód poskłada po drodze. Tu pnie wychodzą, rozumiesz, się z asfaltu. Czy to jest droga, rozumiesz?
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.